Na stoliku przed sobą mam pędy, konary drzew owocowych. Jeżeli doradca y, siedzi z takimi eksponatami, to możecie Państwo być pewni, że przychodzimy do Państwa dzisiaj z dużym problemem, który w naszych sadach występuje. Chciałabym dzisiaj poruszyć temat szkodnika kwarantannowego, takiego, którego zwalcz- zwalczanie jest określone w rozporządzeniu ministerialnym, a jest to tarcznik niszczyciel. Mam przed sobą pędy z sadów jabłoniowych i czereśniowych, na których wystąpił duży problem z tarcznikami. W Polsce tarczniki występują już od dawna, ale jest to szkodnik, który przywędrował do nas z Azji Wschodniej. Szkodnik ciepłolubny i aż do dzisiejszych czasów znacznie ograniczały go nasze surowe zimy. Niestety to się zmieniło. Nasze zimy są coraz łagodniejsze, klimat się ociepla, w związku z czym szkodniki bardziej egzotyczne doskonale zaczęły się do naszych warunków przystosowywać i zaczynają stanowić coraz większy problem w naszych sadach. Najgroźniejszym tarcznikiem jest tarcznik niszczyciel. Tarcznik, który występuje w naszych sadach najczęściej z pięciu stwierdzonych gatunków tego rodzaju. Jest to szkodnik bardzo trudny, praktycznie można powiedzieć, że niemożliwy do zwalczenia. Lustrację na tarczniki zaczynamy prowadzić w maju i prowadzimy je aż do końca października. Gdzie szukamy tego szkodnika? Szukamy go na pędach, ponieważ od tych właśnie miejsc szkodnik typu tarcznik zaczyna zasiedlanie. Później, jeżeli jego liczebność się zwiększa, to sukcesywnie zaczyna przechodzić na liście i na owoce. I tam również powoduje uszkodzenia. Jest to szkodnik ssący. Oprócz tego, że wysysa z roślin soki, tarcznik wprowadza przy, przy tym żerowaniu substancje toksyczne, także praktycznie porażone tkanki są już później nie do zregenerowania. Dlatego jest tak bardzo szkodliwy i dlatego w ciągu trzech, czterech lat może całkowicie zniszczyć młode sady, jeżeli jego występowanie jest bardzo liczne. Jest to szkodnik bardzo drobny. Kolokwialnie mówiąc, pędy wyglądają jak posypane makiem.
Tarczki, pod którymi zimują samice zapłodnione bądź też larwy pierwszego stadium, są kształtu okrągłego, w kolorze szarym, aczkolwiek jest to szkodnik, który ma ogromną zdolność przystosowania się kolorem do zasiedlanych pędów. Także przybiera, można powiedzieć, kolor tarczki pod kolor kory. Jak sobie radzić z tym szkodnikiem po stwierdzeniu jego obecności w sadzie? Walka z tarcznikami jest bardzo trudna. Najlepszym sprzymierzeńcem jak zwykle okazuje się natura. Jeżeli będziemy się w naszych sadach starali nie stosować środków o działaniu totalnym, jeżeli do ochrony przed innymi szkodnikami będziemy wybierali środki o działaniu selektywnym, to możemy liczyć na obecność pasożytniczych błonkówek gatunku Encarsia, które świetnie sobie radzą z naszym szkodnikiem. Również ulewne deszcze bardzo intensywnie potrafią zmywać larwy z zasiedlonych pędów, ale oczywiście ulewnych deszczy nikomu nie życzymy. Zostaje nam jeszcze ochrona chemiczna do omówienia. Na początku powiem Państwu, że żaden z preparatów nie będzie w stu procentach skuteczny. Będzie on jedynie ograniczył, ograniczał populację tarczników. Do wyboru mamy preparaty olejowe, które powinniśmy stosować w okresie bezlistnym. Także to jest takie zalecenie na przyszły sezon już w tym momencie. Są to preparaty oparte na olejach parafinowych typu Treol, Promanal, Katane i Akarol. W późniejszym okresie wegetacji wybieramy preparaty o działaniu systemicznym, czyli mówiąc tak wprost, takie, które krążą razem z sokami w roślinie. One będą najbardziej skuteczne, także decydując się na ochronę przed mszycą bądź też przed innymi szkodnikami występującymi w naszych sadach, staramy się zwrócić uwagę na to, żeby to były preparaty systemiczne. W czasie wegetacji drzew mamy również do wyboru preparaty o działaniu fizycznym, czyli takie, które oblepiając ciało szkodnika, blokują jego układ oddechowy. Są to preparaty oparte na związkach silikonowych typu Siltac, preparaty oparte na wielocukrach typu Afik oraz preparaty olejowe typu Emulpar. Jeszcze jedna drobna uwaga, preparatu Emulpar nie stosujemy w sadach z odmianą Golden Delicious. Bardzo często w momencie stwierdzenia występowania tego szkodnika w sadzie bądź też na pędach przyniesionych do ośrodka doradztwa pada pytanie ze strony sadownika, skąd się tarcznik u niego wziął. Jest to pytanie Bardzo w sumie łatwe do odpowiedzi, ponieważ tarcznik niszczyciel i inne gatunki tarczników pokrewne zasiedlają w sumie aż sto pięćdziesiąt gatunków drzew i krzewów w naszym klimacie. Zasiedlają brzozy, lipy, klony, wierzby i wiele, wiele innych bardzo popularnych w naszym otoczeniu gatunków drzew i krzewów. Lustrujmy nasze sady pod kątem występowania tarczników w bieżącym sezonie. W przypadku, gdybyście Państwo mieli problem z identyfikacją tego szkodnika bądź też jakiekolwiek wątpliwości, zapraszam do Sandomierskiego Oddziału Ośrodka Doradztwa.